Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Morzywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.com.pl, telefon 797 355 341. W sobotę futbol na wysokim poziomie rozgościł się w hali sportowej przy ulicy Staszica w Końskich. Rozegrano tam 30. turniej grudniowy trójek piłkarskich. Gościł na nim znakomity napastnik, reprezentant Polski Marcin Robak. Zwycięzcami najważniejszej kategorii zostali Czarodzieje.
Dziękujemy przede wszystkim głównemu organizatorowi, inicjatorowi całej tej imprezy, czyli Jarkowi Masłowskiemu, za to, że ściągnął ten turniej ogólnopolski do Końskich. Bardzo dziękujemy, że Marcin znalazł czas i przyjechał, bo to jest taki rodzynek na torcie i wielką radość sprawił dzieciom.
To jest 30. edycja ogólnopolskiego turnieju grudniowego, która odbywała się zawsze w Kielcach. Po raz pierwszy odbywa się w Końskich. O 13 jest grupa Open, a teraz są dwie grupy młodzieżowe.
W turnieju kategorii rocznika 2013 i 2014 rywalizowały Akademia Champions Końskie, Tęcza Gowarczów i Neptun Końskie. Najlepszymi okazali się zawodnicy trzeciej drużyny AP Champions. Puchary i nagrody najlepszym miał okazję wręczać reprezentant Polski Marcin Robak.
No ja się przede wszystkim cieszę, że takie turnieje są organizowane. Pamiętam, jak ja jeszcze byłem małym chłopcem, też grałem w takich turniejach, miałem swoje marzenia, które spełniłem i tak samo tutaj chłopcy, którzy wychodzą na parkiet, chcą spełniać swoje marzenia. Duże zainteresowanie takimi turniejami są, więc organizator fajnie, że zorganizował taki turniej potrzebny dla dzieci, dla rozwoju, żeby pokazali swoje umiejętności, więc na pewno duża korzyść dla tych dzieci.
A Robakowi towarzyszyli współorganizatorzy turnieju, radni powiatowi Robert Plech i Wojciech Owczarek.
Cieszę się, że mogliśmy dzieciakom dostarczyć dużo radości, sportowych emocji i cieszę się również z tego, że wraz z Robertem mogliśmy dołożyć do tego wydarzenia naszą cegiełkę. Wszystkim gratuluję i wygranym, i przegranym. Mam nadzieję, że zabawa była fajna.
W kategorii rocznika 2011 zdecydowane zwycięstwo odniosła drużyna Dzików, która w finale pokonała Szczury 312. Natomiast w kategorii Open rywalizowały takie zespoły jak Absolutus Kielce, Czarodzieje Końskie, Fantastic Starachowice, pierwsze Elo, drugie Elo Końskie i ZSP numer 1 z naszego miasta. Do wielkich finałów 30. turnieju grudniowego trójek piłkarskich awansowały trzy najlepsze zespoły, a zostały nimi w kolejności Czarodzieje, Melisa Końskie, ZSP 1 Końskie i na trzecim miejscu podium stanęło pierwsze liceum ogólnokształcące. To one zagrają już niebawem w wielkim finale w Kielcach. Królem strzelców turnieju został Łukasz Skalski z Czarodziejów z dorobkiem 21 bramek.